Witam Was, kochani, serdecznie. Ostatnio ze wszystkich stron docierają do nas informacje na temat UFO, chociażby UFO widziane w Manchesterze na lotnisku. UFO widywane przez Was, kochani, ponieważ wiem, że takie sytuacje mają miejsce, gdyż dostaję bardzo dużo e-maili ostatnio, gdzie opowiadacie, a nawet przysyłacie mi nagrane filmiki, a nawet i zdjęcia. No, mamy do czynienia z czymś niesamowitym. Myślę, że jest to zapowiedź tego, o czym w ostatnim nagraniu Tomek Kieszkowski mówi, właściwie powtarza to, co Dieter Broers mu powtórzył, iż ludzkość w tej chwili otrzymała ultimatum. Tak naprawdę rządy na świecie, rządy państw otrzymały ultimatum, że albo przekażą ludzkości informacje rzetelne, prawdziwe informacje na temat naszej rodziny z kosmosu, albo jeśli do tego nie dojdzie, dojdzie do ogromnego ujawnienia i wszyscy ludzie sami zobaczą, sami doświadczą, zrozumieją i dostaną informacje na temat rodziny z kosmosu. No i jak widać, spodki latające znajdują się już generalnie wszędzie, pokazują się niezliczonej ilości osób. Mam nadzieję, że na pewno ktoś, kto ogląda właśnie ten filmik, ma już jakieś doświadczenia, ponieważ coraz więcej osób ujawnia się i mówi o tym głośno, że tak widziałem, tak widziałam. Mało tego, są też osoby, które otrzymują od nich przekazy telepatyczne i te informacje też do mnie docierają. Niestety nie mam prawa przekazywać Wam informacji, kochani. Być może ktoś się zgodzi, to i pokażę może filmiki i przekażę również informacje, jakie docierają do nas już teraz. No, czekamy na konkretne kroki rządów na świecie. Zobaczymy, kiedy i jak do tego wszystkiego dojdzie. Tak czy owak, zobaczcie sobie chociażby nasz, trudno powiedzieć, czy to jeszcze nasz papież na swoich szatach liturgicznych ma jakieś postaci właśnie też nie z tej ziemi, <laughs> powiedzmy sobie to tak. No, zaczynają się dziać różne, różniaste, bardzo ciekawe sytuacje, tylko trzeba otworzyć oczy i przypatrzeć się temu wszystkiemu. Ale po co ten film? Po to, żeby, kochani, ogłosić, że jutro na wszystkich platformach streamingowych ukaże się film dokumentalny nagrany przez doktora Stevena Greera oraz przez jego ekipę na temat UFO. Film ten będzie nosił tytuł Walka o ujawnienie. Jak wiecie, Steven Greer już Przez długie, długie lata informuje nas o istnieniu tak zwanych czarnych projektów, które zdobywają niesamowite informacje na temat technologii. Skąd mają te informacje? Otóż z rozbitych statków kosmicznych oraz nie tylko z rozbitych, niestety z zestrzelonych statków kosmicznych. Tak, na Ziemi jest taka technologia, która też jest w stanie rozbijać statki kosmiczne. No, jest też w posiadaniu ludzkości technologia, która pozwoliłaby na uzyskiwanie chociażby elektryczności z punktu zerowego, czyli właściwie za darmo. Jest też technologia na temat grawitacji, antygrawitacji, czyli jest możliwość produkcji statków kosmicznych. No i właśnie te czarne projekty i firmy, które posiadają te czarne projekty, czarne budżety, posiadają już też i statki kosmiczne. Dlatego czasami wydaje nam się, że widzimy statek kosmiczny naszej rodziny z kosmosu, a to jest po prostu ziemski statek kosmiczny. O tym bardzo ciekawie mówi Steven Greer, pokazuje konkretne przykłady w swoich poprzednich filmach i oczywiście też bardzo ciekawie będzie mówił w kolejnym filmie, filmie dokumentalnym, jeszcze raz powtórzę, Walka o ujawnienie. Po angielsku będzie to The Battle for Disclosure, także zobaczymy go, mam nadzieję, jutro, mam nadzieję, że na YouTubie będzie osiągalny, na jutro się okaże. Tak czy owak udało mi się dotrzeć do oficjalnego trailera i chciałabym go teraz tak pokrótce przetłumaczyć. Oczywiście nie będę tłumaczyła jeden do jednego, tylko tak, żeby dać zarys, o czym będzie ten film. Niestety polskie tłumaczenie automatyczne jest bardzo, bardzo złe, dlatego też no, spróbujmy sobie zobaczyć to z angielskim tłumaczeniem, raczej po angielsku, a ja będę starała się przetłumaczyć to, chociaż takie zarysy podać po angielsku. Czekajcie, podzielę się z Wami, kochani, ekranem. Już tutaj mamy ekranik. No i zaczynamy. Postaram się, znaczy tak, głos wyciszyłam, chodzi tutaj, żeby tylko, no bo nie, dobra, niech będzie z głosem, ja tutaj będę robiła stop i będę tłumaczyła. O.
Otóż większość z ludzi nie ma pojęcia zupełnie, że na samym szczycie społeczeństwa, tak bym to nazwała, znajdują się całe projekty, które niestety są nielegalne. Chodzi tutaj o te czarne projekty.
These are brand new witnesses.
Teraz się okazuje, że dr Greer dotarł do nowych świadków, do tak zwanych whistleblowerów, którzy pod przysięgą składają zeznania, przekazują tajne dokumenty, które byli w posiadaniu i chcieli je zabezpieczyć po to, żeby przekazać ludzkości informacje na temat tych czarnych projektów i na temat technologii, która jest już w posiadaniu ludzi, a która niestety jest wykorzystywana do tej pory przeciwko ludziom. Otóż ci nowi whistleblowers, nowi informatorzy mają niesamowitą, bombową wręcz informację do przekazania. Otóż te nowe technologie nie są usankcjonowane i tak naprawdę wszystkie są prowadzone w sposób nielegalny. I dr Greer stwierdza, że wszystko może zostać udowodnione w sądach. Otóż posiadacze te korporacje, wielkie korporacje, które mają te czarne budżety i są właścicielami nieziemskich technologii, tak naprawdę, chociaż no już ziemskich, oni wiedzą, że w tej chwili są zupełnie wolni, mogą robić, co chcą, i udaje im się po prostu uciekać przed prawem. Zobaczmy sobie tutaj, mówi teraz kongresman Tim Burchett, mówi, że oni mieliby tak, chodzi o te korporacje, które mają tą technologię, że gdyby oni mieli właśnie tą, bo on to jeszcze mówi, gdyby mieli, tak, ale wiadomo, że oni mają, że gdyby mieli taką technologię, to mieliby niesamowitą kontrolę nad światem i nad ludźmi.
Mhm. Mówią także, że gdyby ta informacja została ujawniona, mogłaby również dostać się w niepowołane ręce. Mhm. Oczywiście też mówią tutaj, że te korporacje, one się zabezpieczają taką informacją, że tak, ta informacja jest to najwyższa top secret, wszystko jest top secret, więc tutaj nie możemy ujawniać żadnych informacji. No ale wiadomo, że jest to tylko przykrywka, <laughs> ponieważ no, nie może być to top secret, jeżeli coś jest nielegalne, tak? I wbrew społeczeństwu, wbrew ludzkości. Mhm. Chodzi tutaj również o zdradę państwową, ponieważ jeżeli takie korporacje posiadają takie niesamowite technologie i na przykład głowy państw nawet nie mają dostępu do takiej informacji, są to po prostu działania, które podlegają zdradzie stanowej i no, są wysoko karalne. Mhm. I dr Greer potwierdza, że osoby w kongresie, ani też prezydenci nie mieli żadnych szczegółowych informacji na temat chociażby lokalizacji miejsc, w których znajdują się ciała z rozbitych statków kosmicznych, ani też ich technologia. Mhm. Czyli oczywiście te wszystkie sekrety były wykorzystywane do tego, żeby podnosić wartość tych korporacji, no bo to była taka technologia, która no jest tak niesamowicie droga, że po prostu te firmy, te korporacje wiedzą, że oni dzięki tym technologiom po prostu są nie do, nie wiem, jak to powiedzieć, są nie, no, są nietykalni generalnie na światowych rynkach.
Making their own money.
Mhm. Czyli te korporacje, one poprzez sprzedaż takich technologii między innymi korporacjami, oni sobie po prostu zarabiają własne pieniądze, żeby znowu wspomagać dalszy rozwój tych projektów.
No więc nawet prezydenci, tak jak prezydent Stanów Zjednoczonych, no nie będzie na ten temat mówić. I zobaczcie sobie, tutaj mówi DC Long, czyli weteran wojskowy i mówi, że on widział ogromny monolit, który unosił się w powietrzu i po prostu podlegał antygrawitacji. A, o, zobaczcie sobie, gdzie to będzie. Zobaczmy sobie. Będzie na iTunes, na Apple TV, na Prime Video, Microsoft Google Play, Vimeo i co tu jest jeszcze? Nie wiem, co to jest, chyba Prime Video. No także YouTube'a nie ma, ale to nic. Mam Prime Video, to mam nadzieję, że się jutro jakoś do tego uda mi się przykleić i chociaż dać Wam zdać relację, co tam jest w tym filmie ciekawego. Okej. Czyli widzimy. Oj, coś mi się tu włączyło, bardzo, bardzo przepraszam. <laughs> No, także słuchajcie, ciekawe informacje przychodzą ze wszystkich stron. Bądźmy cierpliwi, przyglądajmy się temu, co na niebie <laughs> i na ziemi. I ja myślę, że no już wkrótce poznamy niesamowite prawdy o nas samych i o naszej przeszłości. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.